Witam serdecznie, witam kochane koziorożce na rozdaniu. <clears throat> Jest to rozdanie na kwiecień i maj, słoneczka. Chciałabym zobaczyć, chciałam zobaczyć, jak energia się ukierunkuje po tych zaćmieniach. Dajcie znać w komentarzu, słonka, jak u Was, jak się czujecie, jak u Was to przebiegło. Czy, czy też mieliście takie różne wyzwania, przemyślenia i w ogóle i, i takie ruchy do przodu różne i tak dalej, bo dużo się dzieje, naprawdę, dużo się zmienia w życiu ludzi, niesamowicie, w moim życiu też, chociaż na razie jest taki jakiś dziwny spokój zawieszony, ale odpukać może i lep-, dobrze, bo nie ma tak za bardzo nerwów. Także dobrze, koziołki, cieszę się, że tutaj jesteście, dziękuję Wam bardzo za tą obecność, jest mi niezmiernie miło. Um, nie umiałam, słuchajcie, dzisiaj jakoś tak wygenerować czasu, żeby sobie zrobić drugą kawę, bo ja wstaję do pracy rano. Pracy, praktycznie pracuję cały dzień. I słuchajcie, ym, dopiero teraz robię sobie tą, nie wiem, czy pamiętacie kawę zbożową, taką rozpuszczalną, jak to kiedyś dziadkowie pili, więc no to już nie jest ten sam smak, co prawdziwa kawa zbożowa, ale git, może być. <laughs> Także słoneczka, zaczynamy, nie? Koziołki, koziołki, koziołki. Koziołki, koziorożce. Kwiecień, maj, ogólna energia, koziorożec, koziorożec, koziorożec. Kwiecień, maj, ogólna energia, koziorożec. Mhm. Koziorożec. U, u. Wasza karta. Mhm. Mhm. Co będzie dla Was jasne i klarowne? Koziorożce. Co będzie dla Was jasne i klarowne? <clears throat> Ale piękne karty. Co dzisiaj mi karty coś nie chcą pracować w rękach.
Das neue Perwoll erneuert deine helle und weiche Kleidung in nur zehn Wäschen. Jetzt testen. Jetzt gibt es Vicks ZzzQuil Gute Nacht auch als zuckerfreies Spray.
Mhm. Um, co będzie dla Was jeszcze ukryte?
Skondensowanie energetyczne. <laughs> Teraz tak, nad czym będzie trzeba popracować? O ja pierdziu! Ale mi się sypią do Was karty. Co zostawić definitywnie za sobą? <laughs> Słuchajcie, czas się bawić, czas odpocząć, tak bym powiedziała w tym rozkładzie. Wiecie co, słonka? Ten długopis sobie schowam dylu, dylu do szuflady. Tu też wezmę se moja magiczna różdżka i se będę machać. <laughs> Słonka, wy jesteście na rozdrożu. I w ogólnej energetyce to jest tak, jeżeli dla, dla osób, które nie są samotne, dla osób, które są w relacjach, tak bym bardziej powiedziała, jest tutaj jakiś wybór, słuchajcie, przygląda Wam się ktoś, ktoś tutaj się Wam próbuje wtrącić. Wy jesteście, wy od tego wyboru, od tego, od tej, od dokonania wyboru w zasadzie, od, od tej sytuacji twardo się odsuwacie. Wasz umysł naprawdę jest bardzo mocno logiczny, zablokowani jesteście na wszelkie takie bodźce z zewnątrz, mam wrażenie. I wasza siła tutaj polega na tym, że bardzo chłodno i logicznie myślicie w tym kontekście na ten temat i potraficie zimno, znaczy zimno, potraficie naprawdę logicznie wszystkie wziąć za i przeciw i tak naprawdę sprawiedliwie bardzo mocno do tego podejść. Bardzo fajnie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj może się koło Was jakaś osoba kręcić.
Dla innych osób z kolei, dla osób samotnych, tutaj może przyjść osoba spod znaku powietrza, bliźnięta, wodnik, raczej ja bym powiedziała wodnik, kobieta, kobieta, mężczyzna, wodnik, tak? I daje Wam to w jakiś sposób też do myślenia, bo może ta osoba też nie być, słuchajcie, samotna. Ta osoba może jest w relacji jakiejś. I tylko, że ta osoba z kolei na tą relację jest bardzo mocno zablokowana. Jeżeli do, do samotnych koziorożców, tak? Ta osoba jest z kolei na swoją relację, w której jest, mocno zablokowana. I tutaj jest właśnie taki mankament, słuchajcie, że tak naprawdę wy do siebie troszeczkę jesteście odwróceni. To znaczy nie gra, niby was ciągnie do siebie, ale generalnie to tak naprawdę coś tutaj nie do końca jest jak trzeba, tak? Um, wy na razie jesteście jakby w innym postanowieniu, wiecie? W ogóle tutaj przychodzi do wielu koziorożców też możliwość naprawdę takiej osoby um, dobrej. Osoba, która może mieć serce na dłoni, ale wy na razie od tego się odwracacie. Dla osób samotnych jeszcze inna osoba się tutaj pojawia, tak? Um, no i um, wy będziecie dokonywać w ogóle wyboru słonka, tak? Wy będziecie dokonywać wyboru, wy dokonujecie wyboru. Jeżeli chodzi o system finansowy, o pracę, w miejscu, gdzie wy się znajdujecie, następują jakieś rotacje, następuje jakieś rozliczenie u was, zakończenie w ogóle jakiejś pracy, ale zakończenie pracy, czy, czy wy będziecie latem dokonywać tego właśnie wyboru, jakby lub zmiany pracy, lub zakończenia pracy, bo każdy ma inną sytuację. Tu mi się nawet rysuje przejście na emeryturę, słuchajcie, dla niektórych osób. Więc dla Was może być tak, że będzie takie zakończenie ciężkiej pracy, ciężkiej pracy, zakończenie dbania o wszystko, zakończenie przejmowania się tak jakby wszystkiego, jakby to powiedzieć, Boże, mi brakuje polskich słów, słuchajcie, to się w dupie po prostu nie mieści. Ja Wam powiem, to jest tak jakby um, przesycenie sytuacją u Was taką, że mieliście wszystko na głowie, na Was to wszystko spoczywało i Wy od tego będziecie powoli odchodzić, ale tu są potrzebne jakieś dokumenty, będą podpisywane jakieś dokumenty biznesowe, um, sądowe, um, jakieś takie To będzie musiało wszystko mieć ręce i nogi. Wy tak po prostu tego tak nie zostawicie. Wy musicie wszystko dopiąć na ostatni guzik, tak? Słuchajcie, jasne i klarowne jest to, że u Was jest koniec jakiegoś etapu i macie kartę maga. Ktoś tutaj Was może troszeczkę czarować. Słuchajcie, uważajcie na, um, uważajcie na osoby, które mogą zbyt dużo Wam obiecywać. Natomiast słuchajcie, Wy w końcu macie zająć się troszeczkę sobą. Tu też jest jakaś osoba dużo młodsza albo po prostu osoba, która jest taka charakterna, trochę szalona, nie do końca dojrzała. Ta osoba może Was troszeczkę tutaj, słuchajcie, czarować i mam wrażenie, że tutaj też będziecie coś porządkowali. Jakiś etap w tej relacji, bo to nie wiem, co to jest za relacja, bo nie wskazuje mi tu na związek. Ja bym raczej powiedziała na początek związku, słuchajcie, na początek związku i tutaj jest tak jakby odwleczenie czegoś. I wiecie o tym, że jakiś etap musi się, słuchajcie, tutaj zakończyć, żeby wejść w nowy etap. I być może do Was może przychodzić jakaś dużo młodsza właśnie osoba, bądź osoba, która jest taka szalona, wesoła, szalona, taka ym, rozbrajająca i tak dalej. Natomiast właśnie i Wy w tym nowym Waszym etapie, który możecie zacząć, może być tak, że będziecie potrzebowali naprawdę siły maga, bo tu jest siła maga, to Wy będziecie czarować. Wy będziecie czarować, Wy macie swój los w swojej ręce, macie opiekę czterech żywiołów, słuchajcie. I to będzie dla Was jasne i klarowne, że Wy możecie tak naprawdę wiele. Dla niektórych osób może tu być coś, pojawia się z dzieckiem, z małym dzieckiem, z młodą osobą, tak? Która też może w jakiś sposób Was trochę tutaj czarować i Wy będziecie chcieli ten etap tak jakby też yy, zakończyć, bo trzeba po prostu zupełnie nowej drogi, która do Was, słuchajcie, idzie. Ta droga do Was idzie, to się w głowie nie mieści. Ja myślę, że tutaj coś Wam chodzi po głowie. Nie wiem, mam wrażenie, że ktoś dla niektórych osób. Słuchajcie, natomiast karta świata mówi też o znajomości, nie wiem, internetowej, o kontaktach internetowych, tak? Osoba ze świata, to też może być osoba ze świata, która w jakiś sposób działa na Was mocno magnetyzująco, bądź sytuacje finansowe, które też Wy będziecie chcieli tutaj sobie wszystko poukładać. Po prostu taka, ten mag Wam e, pomaga Wam w tym. On będzie Wam pomagał w tym, w zakończeniu tego etapu, uporządkowaniu, wejście na właściwą drogę u Was, tak? Czy nową pracę, czy, czy, czy nowy związek, tak? Dla osób samotnych, czy przejście na emeryturę, czy odejście od czegoś, co Wam naprawdę bardzo mocno ciąży.
E, I ym, trzeba to po prostu zrzucić ze swoich barków, więc ten mag będzie Wam pomagał w uporządkowaniu. Wy będziecie, wy możecie zacząć podróżować, em, możecie gdzieś wyjechać, będziecie też tacy bardziej świadomi, mam wrażenie, bo świat to jest taka świadomość, coś, ym, takie otwieranie się, e, słuchajcie, e, na taką wolność. Wy chcecie być wolni, o, ja bym tak powiedziała. Możecie nawet ewentualnie zdalnie pracować, e, jedynie, tak jakby trzymać pieczę nad tym wszystkim, co do tej pory zbudowaliście, ale ja mam wrażenie, że to będzie zdalna praca, że będziecie bardziej chcieli być osobami wolnymi, tak, niezależnymi, a nie przykutymi do czegoś i non-stop. Wy tak jakbyście nagle zmienili, słuchajcie, front, wy przestajecie ciągnąć ten ciężki wóz obowiązków, które sobie sami zawsze nakładaliście. Po prostu chcecie umyć ręce i chcecie trochę wolności. Może tak być, że po prostu będziecie zmieniać działalność, która da wam więcej swobody, radości i takiego oddechu. Tak, to jest coś, jakiś nowy pomysł, słuchajcie. Ale też tutaj nowe uczucia jakieś się rysują, ale to też może być wasze, ja bym powiedziała, wasze zaopiekowanie się samym sobą w końcu. W końcu, słuchajcie, w końcu. I e, bardzo fajnie, bardzo fajnie tu się wszystko rysuje. Co, czego jeszcze nie widzicie? Nie potraficie wyobrazić sobie tej nowej drogi do końca, e, bo tu jest zakończenie czegoś, czegoś, słuchajcie, coś was tak mocno już do, dociska, e, tak mocno wam taki druk daje, jakby, znaczy druk, taki druk po niemiecku to jest, słuchajcie, drucken. Taki tak mocno was już docisnęło coś, dociska, że wy po prostu będziecie to już właśnie zakończać, wy będziecie od tego odchodzić. Ten głupiec tutaj, to jest karta zero, zaczynacie zupełnie od zera na jakimś nowym etapie. Wy tak jakbyście coś zamknęli, jakiś rozdział u was w życiu i zaczynacie nowy rozdział z lekkością. Wy nie wiecie jeszcze, jak będziecie się nad tym czuli, ale zaczynacie to, macie świadomość, że trzeba to po prostu zacząć. Nad czym trzeba popracować, nad czym. I tu mi się właśnie rysuje, że wy możecie jeszcze mentalnie bronić się przed tymi zmianami, które do was idą, przed zostawieniem tego wszystkiego, przed zostawieniem tej pracy na przykład, tak? Czy takich obowiązków, w których wy byliście ciągle gdzieś w ruchu, bo byliście tu w ruchu właśnie. Byliście zobowiązani, wy, wy do tego bardzo mocno przywykliście, że trzeba to, trzeba to i wam niełatwo będzie od tego odejść, bo jeszcze będziecie gdzieś tam tą komórkę na przykład chwytać i będziecie próbować kontrolować, tak? Wy, wy się troszeczkę bronicie tro-, przed zakończeniem tej sytuacji, ale w końcu tutaj sprawiedliwości stanie się zadość. Tu będą jakieś sprawy załatwiane. Słuchajcie, um, jakieś sprawy załatwiane tutaj będą.
Jakieś sprawy, słuchajcie, załatwiane z adwokatem jakimś, jakieś sprawy sądowe, sprawy, wszelkie papiery, dokumenty, majątki i tak dalej. To będzie wszystko załatwiane i wy finalnie odnosicie zwycięstwo. To wasze zwycięstwo będzie polegało na tym, że wy zwyciężycie sami nad sobą, nad tą chęcią kontroli wszystkiego i, i tego takiego, te ciągłe takie myślenie, że na twojej głowie wszystko jest. Gówno prawda, przepraszam, ale, ale tak nie jest. Ty musisz to na kogoś też zepchnąć. Nie jesteś ty na tym świecie sam, żeby dźwigać wszystko na swoich barkach. Więc tutaj będzie jakieś takie... No i do tego możecie troszkę się przed tym bronić. Będziecie w ogóle coś odcinać. Będziecie coś odcinać, ale co? Wiecie co? Ja dołożę kartę. Będziecie coś odcinać, bo tak patrzę, że wy patrzycie w inną stronę. Co będziecie odcinać? E, słuchajcie, osoba starsza, osoba dużo starsza, będą też sprawy prawne załatwiane z osobą dużo starszą. To może być matka, e, babka, nawet starsza żona, starszy mąż dużo, tak? Dziadek, nie wiem, wujek, brat, cokolwiek, bo tu każdy ma inną sytuację. I będziecie też tutaj, nie będziecie wszystkiego mówić. Ta osoba też wam nie mówi, ta osoba ma silną intuicję i wy w stronę tej osoby będziecie się zwracać, ale wy będziecie coś tutaj wyjaśniać i to naprawdę tak dosyć mocno, tak? Będziecie sprawiedliwie do tego wszystkiego podchodzić, taką zimną logiką, tak? Ale sprawiedliwie. Bo to, słuchajcie, tu jest dziewiątka mieczy, tu jest jakieś zmęczenie właśnie przez tą osobę, tak? Tutaj trzeba po prostu to też załatwić. Ja może nawet rozwód być, słuchajcie, to mam wrażenie, że tu będzie jakiś rozwód z osobą, która jest trochę taka tajemnicza. Więc wy te swoje zwycięstwa, słuchajcie, odnosicie i na, em, co zostawić za sobą? Zostawić za sobą te ulu, ulubowanie, te kochanie takie y, luksusu, y, pieniędzy, gromadzenia ciągłego pieniędzy i takiego działania. Y, bo to koło fortuny tutaj, które wy, y, wypadło i ósemka buław to mogła być taka nadmiar obowiązków właśnie, ciągle w drodze, ciągle coś załatwiasz, ciągle coś robisz, za kogoś nawet robisz, tak? Gdzieś coś załatwiasz, lecisz, kontakty jakieś trzymasz, coś, to zostawiasz za sobą. Zostawiasz to za sobą w końcu, bo tobie właśnie potrzeba tego odpoczynku, zająć się sobą. Co tutaj jest naprawdę ważne, zająć się sobą.
I um, tu jeszcze tylko będzie takie właśnie jak gdyby próba kontaktu z kimś, mam wrażenie. Nie wiem. To może być takie um, próba kontaktu, czy ktoś, próba kontaktu z kimś, e, no dwójka monet. Tutaj będzie wybór. Wy będziecie coś wybierać tutaj, jeszcze nad czymś myśleć, e, coś wybierać, bo tutaj jeszcze się może podróż kreować jakaś, tak? Czy dużo, bardzo dużo na głowie jeszcze, jeszcze parę rzeczy takie do domykania, e, tak? E, jakaś, jakaś, coś będziecie tu wybierać, kontakt, wieża, słuchajcie, wam wypada, czyli e, zamknięcie, runięcie wszystkiego, słuchajcie. Tu dwie karty, co to mi... E, no i co to za działanie tu będzie? Z czym? Dwójka kielichów, tu chodzi o jakąś miłość, słuchajcie, albo o jakąś współpracę właśnie. Wieża to jest zakończenie jakiejś współpracy z kimś, to, to być może nawet mieliście za dużo na głowie. E, mogliście mieć dwie prace nawet naraz. Będzie zakończenie jakiejś pracy, współpracy lub jakiegoś związku, jakiego, jakiejś, jakiegoś takiego, jakiejś, jakiegoś takiego uzależnienia. I tu będzie bardzo dużo właśnie, tutaj wyruszacie z tym, będziecie załatwiać, będziecie odcinać, będziecie po prostu tworzyć i wy w końcu zostajecie wolną osobą. Wy będziecie się nad tym, pora już cieszyć się tym, co do tej pory wypracowałeś i będziesz się bardzo tym cieszyć. Koziorożcu, masz piękne karty, naprawdę. W ogóle ten świat, to jest takie otwarcie się na świat. Wy no możecie nawet zacząć gdzieś podróżować, czy praca w świecie nawet, coś innego robić, coś takiego, co was troszkę oswobodzi, tak? I jeszcze damy słoneczka Kroniki Akaszy. Kronika Akaszy dla koziorożców. Kronika Akaszy dla koziorożców. Kronika Akaszy, proszę. Kronika Akaszy dla koziorożców na kwiecień i maj. Pięknie. Prawo ewolucji. We wszechświecie wszystko znajduje się w nieustannym ruchu. Jest to ruch na zewnątrz, poszerzenie, poznawanie i rozwój. Świadomość wychodząca z centrum oddala się od niego, by rozpoznać nowe obszary swoich możliwości. Wolny proces rozwoju sprawia, że świadomość poprzez doświadczenia kolejnych wcieleń ewoluuje wraz ze swym źródłem ku wyższym wymiarom zrozumienia, miłości i pełni. Widzicie? Wy będ- I tu z przełożenia, słuchajcie, odpoczynek, patrzcie. W cyklu narodzin i śmierci jest czas na wzrost i odpoczynek. Tak działa przyroda, wypełniając prawo życia. Elementem tego prawa jest zaprzestanie działania, odnowienie energii, magazynowanie energii oraz rozpoczęcie nowego cyklu rozwoju. Aby rozpocząć nowy dzień, nową ścieżkę, potrzebujesz odpocząć. Zaprzestań działania, uwolnij umysł, ciało i ducha, by spoczęły w zaufaniu do Stwórcy. Proszę bardzo. Widzicie? To jest dla Was. Ja pierdzielę, szok.
Także, kochane koziołki, dziękuję Wam bardzo z całego serducha, że tutaj ze mną jesteście. Em, fajnie, fajnie, naprawdę serdecznie Wam dziękuję i nowe osóbki, y, które oglądają tą papę moją i tą peplę, to zapraszam do subskrypcji, jeżeli macie po prostu ochotę. Ale ja to jestem taka zwyczajna stara małpa, znaczy, przepraszam, wiedźma. <laughs> Lubię pośmiać się, pożartować. Ja to jest tak prosty człowiek. <laughs> No, gdyby ktoś miał, kochani, ochotę na czytania prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Wszystkiego co najlepsze.